Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Tomb Raider. I to będzie już chyba ostatni odcinek. No to będziemy już przenosić tam do tej głównej siedziby zaznaczonej na mapie,
Lara, a co ty tam chcesz znaleźć?
Naprawdę chcesz wiedzieć?
gdzie będziemy ratować Samantha.
Nie, ale powinnaś mi powiedzieć.
Chodzi o duszę starożytnej Słonecznej Królowej uwięzioną w martwym ciele. To jej gniew wywołuje tę burzę. Jeśli zniszczymy ciało, burze ustaną.
Jasne. A po co Matiasowi sam?
Nie wiem. I to mnie najbardziej przeraża. Słuchaj, wiem, że to jest szalony plan.
Ta, szalony. Ale nie mamy żadnego innego. Dobra, bierzmy się do roboty.
Dobra. Ruszajmy.
Nie. Ty i Reyes musicie strzec głównego wejścia. Ja w tym czasie pójdę po Sam.
Chcesz tam iść sama?
Im więcej nas pójdzie, tym łatwiej będzie nas dostrzec. Musicie zostać tutaj i zlikwidować jak najwięcej tych gnojków. Nie będą to tylko Solari. Będą również inni. Samuraje, Gwardia Królowej. W skrócie. Strzelajcie do wszystkiego, co nie jest mną lub Sam.
Moja ptaszyno, to nie jest pożegnanie, więc nie będę się żegnać.
Jesteśmy z tobą, Lara.
I to mi się podoba. Jak będzie to długi odcinek, to najwyżej finał będzie w dwóch częściach. Ale chyba nie będzie to za długi. Tak mi się wydaje. Zresztą zobaczymy. A to jest w sumie ostatni, to mi się tak wydaje.
Sam.
Ona wciąż żyje. I miły pan doktor. Co do cholery robisz, Whitman?
Ja bym ich teraz powybijał.
Kim są ci ludzie?
Burzowa Gwardia.
Strzegą klasztoru. Czekają jedynie, by zostać przedstawieni nowej królowej przez tego, który ją tu sprowadził.
<laughs> No tak, tak. Zetknąłem się z takimi prymitywnymi plemionami. Ruszajmy po nagrody, Jamesie.
Co on robi?
Nazywam się dr James Whitman. Mam pokojowe zamiary. Przedstawiam wam waszą nową królową.
O nie.
Waszą królową. Jak to jest po japońsku?
Ale go w ciula zrobił.
Waszą... Joe...
Ale ich zrobił w ciula.
No dalej!
To będzie finał. Hehe. Czyli tam nie wejdziemy, czy będziemy musieli iść w dół. <clears throat> To lecimy. Gdzie jest mój ten? Chyba zniknął. Chyba się rozpyskał.
Burzowa Gwardia. Po tylu latach nadal ochraniają swoją królową?
W sumie lepiej, żeby mnie nie widzieli. Jak na razie. Nie wiem, Lara, ale pochodnia jest trochę ryzykowna.
Tylko nie ona Solara.
Kuźwa, ale tam idzie.
Sobie.
O cholera. Uff, udało się. Kuźwa, co to było? No nie, że oni, ale kuźwa. No bandyta, no.
Jak to możliwe, że po takim czasie nadal żyją? Modlitwa, którą znalazłam przy tym generale, mówiła, że źródłem burz jest dusza w gnijącym ciele. Wiem, że musiało mu chodzić o ostatnią słoneczną królową, ale nie rozumiem, co Himiko ma z tym wspólnego. Ona była pierwszą królową. Z jakiegoś powodu Matias sądzi, że sam też ma z tym związek. Ale to nie może oznaczać nic dobrego. Niech cię diabli, Whitman. Na dobrej opowieści zrobisz wszystko. Wiem, że odpowiedź kryje się w tej komnacie rytualnej, ale nie będzie łatwo się do niej dostać. Burzowa Gwardia przysięgła, że będzie ją ochraniać. Wiem, że muszę to zrobić, ale bardzo się boję tego, co tam znajdę.
9 na 10 wyników. Dobra.
O kuźwa. Ale że wieje. <laughs> Czyli oni idą tam. Oni gdzieś na górę chyba.
Dobra, Jonah. Nadchodzą. Bierz tę broń.
Zajmę się tą stroną! Wskazuj cele!
Wywiadowca.
No chodźcie, wy dupki!
Uważaj! Po prawej!
Strzelaj! Nie daj im podejść!
Koła tam też się nieźle u nich dzieje. Kurna, tutaj są? Bandyci. O kurde. Teraz będzie akcja. No nie, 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 tylko nie ten kolos jeszcze.
No dobra, bracie, możemy stać.
Ja nie chcę pomijać. W żadnym wypadku. Kurde, kropka, kropka.
Na razie idzie w miarę. A żeż ty. Wy chcecie mi zasadzkę złapać. <clears throat> No weź, weź, weź. Udało się. Nie ma to jak karabin. <laughs> Troszkę postojmy. Niech to jeszcze będę karabinem w razie W. <clears throat> No to się zdziwił. <clears throat> Wszystko mam na maksa, oki taki. Coś tu jest, tam jest coś. Chyba to wszystko. Tam gdzie widzę też jakiś dziennik. <clears throat>
Ta chińska ceramika ma kilka tysięcy lat. Czy to możliwe, że Chińczycy dotarli na tę wyspę przed powstaniem Yamatai?
Niewykluczone. <clears throat> A dużo rzeczy nie znalazłem. <laughs> Kurde, karabin czy strzelba? Znaczy ten łuk czy strzelba? A niech będzie strzelba. Magazynek bębenkowy. <clears throat> Bębnowy, pardon. No to co, lecimy dalej. <clears throat> Możesz ty.
Widziałam podobne artefakty z wykopalisk Ban Chiang w Tajlandii. Jak to dotarło aż do Yamatai?
Dobra. Znaczy najpierw to muszę otworzyć i potem to podnieść. Dobra. Wszystko wiem. Myślałem, że to się tak jakoś wyciągnie też. Nie chcę spać niżej. <laughs> No. Dobra, i teraz co my tutaj mamy zrobić? <clears throat> Chyba że mam pomysł.
O, muszę jakoś dostać się na górę.
Chyba że wiem, co muszę zrobić. No halo. Kurde, albo tak wejdę też? Nie, tak nie wejdę. No teraz można do góry, a co by pasowało teraz? No i teraz to pociągniemy sobie do góry. Na to skoczę i
Dobra, poradzę sobie z tym schodem.
jako tako. Się udało.
Słoneczne Królowe. Rytuał ognia, w którym królowa wybiera swoją następczynię. Wybrana kapłanka wkracza do klasztoru. Otrzymuje twoją moc i zostaje nową królową. Zaraz, zaraz.
Wiele kobiet dobrowolnie oddało duszę za ten dar.
Teraz pierwsza i ostatnia królowa żyje w niebycie, będąc duszą w gnijącym ciele.
Te naczynia. To nie jest transfer mocy. Przekazuje się duszę.
Też tak już pomyślałem.
Te wszystkie królowe, one były tobą, Himiko. Pierwsza i ostatnia. O Boże, a teraz chcesz sam. Nie oddamy ci jej.
Sam. Naczynie dla duszy królowej. Muszę powstrzymać to szaleństwo.
No to mogę sobie tak przejść legalnie, czy nie? Żebym się nachodził? Teraz którędy? Serio?
Nie mam wyboru. Muszę.
Wiecie co zrobić? Znaczy możecie to zatrzymać, co przeczytać, ja sobie przeczytam przy montażu. Standardowo. No to jest trochę daje ten artefakt. Punkt bez powrotu. No to myślę, że w tym miejscu zakończymy sobie odcinek. Miał być dwie części, a to zrobimy tak, że w tym miejscu go zakończę i potem polecimy dalej.
Porcelanowa waza z Satsumy, prawdopodobnie z wczesnej epoki Edo.
Fajna. <clears throat> Tak więc w tym miejscu sobie zakończymy ten odcinek. Finał będzie w następnym odcinku. Myślałem, że uda mi się w tym, ale no niestety. Tak więc mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Jeżeli tak, to komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie. Ja się z wami żegnam. Na razie i cześć.